Zmianę klimatu zmień, ze mną to zrób.
Energię da wiatr,
Mamy już plan, by uratować świat. Zanim ziemia się ugotuje,
razem z tobą ją uratuję.
Zmianę klimatu zmień, na pewno nam uda się.
Zanieczyszczenia stop, słońce da nam prąd,
A polarny miś nie będzie miał trosk.
Ocalą cały świat. Zmianę klimatu zmień, Zrobimy to dziś.
Im się uda. To takie proste.
Dajemy więc czadu, już bez węgla śladu. Na biegunach zimno ma być.
Dzięki.
Ignorować nie wolno, gdy świat
Pomocy chce i prosi nas.
Zmianę klimatu zmień, zmianę klimatu zmień.
Mamy zadanie,
By spuścić tej zmianie lanie.
Zmiany muszą się zmienić, bo muszą się zmienić i po piosence.